Dobra.
Uroczystości.
Moja opinia. Będziecie mi pisać komentarze później, ale ja to przeżyję. Audiofile to są po prostu zodiakary w innej wersji.
Kochani, czy mamy wśród nas audiofilii? Audiofilia to piękna.
To nie to, co pomyśleliście. Audiofilia.
Filia to jest to piękna, bo fili znaczy przyjaźń czy miłość?
Ja już wiem, o czym powiem.
Przyjaźń, miłość, któraś z tych dwóch rzeczy.
Umiłowanie.
W każdym razie
Filozofia.
Ty pewnie w ogóle nie wiesz, co to jest filozofia.
Umiłowanie mądrości.
umiłowanie. No dobra, miłość, no. Czyli audiofile mają wielką miłość do...
Czy co, chcą się z gramofonami?
Nie, do muzyki, do dźwięku.
Okej.
I teraz pojawia się pytanie, czy audiofilia ma coś wspólnego
No właśnie. Ja się boję z tego, co on powie.
ze strukturyzatorem wody na przykład? Że to może być na podobnym poziomie...
A to to wiem. Włodek przygotował materiał wideo i teraz, żeby była jasność, ja go nie widziałem. Ja widziałem dosłownie pierwsze 4 sekundy, które mnie przekonały do tego materiału wideo.
No śmiało.
Gdzie jesteśmy? Jesteśmy na...
Jesteśmy na kanale Ton Składowy.
I to jest audiofilski kanał? Kanał.
Kanał tropiący absurdy audiowoodu, na którym prezentuje najbardziej szamańskie akcesoria do poprawienia brzmienia.
A złote końcówki mocy i podstawki pod gramofon z płyty granitowej, które i w ogóle te alternatory, agregatory mocy, żebyś miał prąd stabilny.
Tak.
Okej, to lecimy.
Co strukturyzatory wody mają wspólnego z ekstremalną audiofilią? A o czym mówię? Soczewki pola kwantowego pod kolumny i generalnie pod sprzęt audio wykonane na bazie strukturyzatorów wody.
Stary, czyli soczewki pola kwantowego.
<laughs> Ziomek! Ja mam numer do Andrzeja Dragana, może przedzwonimy.
Stary, możesz to kupić.
Podstawkę N-Water 420 zł za sztukę.
Można to kupić.
To jest kawałek drewna.
Stary, bazuje na naszych najnowszych rozwiązaniach z zakresu fizyki kwantowej.
No. To tanie w sumie 420 zł, skoro są oparte na najnowszej teorii pola kwantowego.
I ale obok może też aktywator kwantowy wody.
A co ma woda do audiofilii?
Ta soczewka pola kwantowego wpływa na powietrze dookoła kolumny
Nie mówisz teraz. Poczekaj jeszcze raz, bo jestem prostym człowiekiem.
i pod kolumny.
To się kładzie normalnie po prostu pod kolumny.
Pod kolumny, ale też niektórzy kładą, co ten pan też zaznacza w filmie, pod wzmacniacz i nie wiemy, co miałoby to zmieniać, bo jakby
Aha. Ale w tym jest woda?
stare, nie wiadomo.
O, to jest skroplone coś. Wygląda, jakby woda była w środku.
Stary, kładziesz to i stary brzmi dużo lepiej.
O kurde.
Patrz, stary. To jest chyba jakiś mosiądz.
Ja chyba chcę to mieć.
Więc zaczynajmy. Cześć, jestem Marcin, oglądasz Ton Składowy.
Lecimy.
Na początku myślałem, że to jest coś na zasadzie nóżek antywibracyjnych, na których stawia się urządzenia audio, ale nic.
Cześć, Marcin. Ja chciałem powiedzieć, że ja kupiłem sobie pod swoje kolumny nóżki antywibracyjne.
Ale ze strukturyzowanej wody, czy nie?
Ale nie mają tych funkcji.
No właśnie, czyli gorzej brzmi.
To są po prostu guma. To jest po prostu guma.
No właśnie, no czyli słabo.
No.
No.
To cudowne urządzenie nie ma żadnego kontaktu ze sprzętem, na który ma wpływać. Jeśli zapukasz do odpowiednio dużej grupy, to widocznie znajdziesz audiofila, który uwierzy i w takie poszerzane scenianu.
Poszerzanie scenianu?
672,000.
Ja to chcę! Gdzie to można kupić? Poszerzanie scenianu.
Efekt zdumiewa akustyków, wytrawnych audiofili i zwykłych słuchaczy. Po raz pierwszy nowy model N-Audio Next Level Sound zaprezentowany na targach Audio Video Show.
To jest fake.
Nie, nie, nie. Potem ponownie odtworzyliśmy Ride Across the River Dire Straits. Ze zdziwieniem spojrzeliśmy po sobie, różnica była spektakularna. Scena się powiększyła, instrumenty wyraźniej zdefiniowały swoją lokalizację i odseparowały od siebie. Dodatkowo polepszyła się szybkość i energia impulsu, a barwy nabrały czystości.
Dobra. Moja opinia. Będziecie mi pisać komentarze później, ale ja to przeżyję. Audiofile to są po prostu zodiakary w innej wersji.
I on poprosił tego pana po lewej, tego, żeby sprawdził, czy jego ta soczewka pola kwantowego jest ok.
No i teraz tak.
Nie, on ma wahadełko nawet, on ma wahadełko.
Mamy prostą skalę. Tak, bardzo prosta skala na kątomierzu.
Ostatnio taki miałem w pierwszej klasie, kurwa, kondomie.
Procentowa. Procentowa, dokładnie, w procentach możemy, jeżeli chodzi o regenerację naszej aury.
O.
No to mamy tutaj prawie 100%, tak, prawie 100%.
No, u ciebie jest tak.
Nie wiem dlaczego nie wychodzi mi, że dokładnie 100.
Nie wychodzi dokładnie?
Ja to kiedyś badałem i wychodziło 100, ale regeneracja aury mamy 100%.
Nie, no. A typ siedzi i robi tak.
Teraz, jak już
A ten pan...
Badałeś
mówię,
Ej, on serio siedzi i słucha.
negatywny wpływ na zdrowie, tak? Czy jest negatywny wpływ na zdrowie?
Nie, nie ma, patrzę, nie ma negatywnego.
nie, nie ma negatywnego wpływu, nie, nie.
Jezu, jak się oburzył. Przepraszam, kochani, ja też.
Jakby dobrze było, jakby powiedział, nie ma negatywnego, nie ma żadnego wpływu.
No właśnie, musiał powiedzieć, tutaj się zgodzić z panem, że to nie ma negatywnego wpływu na zdrowie, chyba że sobie
<laughs> Nie ma.
Tylko pozytywny, to
oko wybijesz.
Tylko pozytywny.
tutaj nie ma
Okej.
Nie ma.
czegoś takiego, mogę zadać pytanie, czy to jest szkodliwe w jakikolwiek sposób? Nie.
I ten przesympatyczny pan machający wichajstrem to jakiś znany terapeut.
Wahadełkiem, k***a!
Zwróciliście może uwagę na to, jak wahadło zaczyna się wychylać jeszcze zanim różdżkarz zada pytanie.
Czy to jest szkodliwe w jakikolwiek sposób? Nie.
No taki tam szczegół, jakby w ogóle ta metoda badawcza była cokolwiek warta. Miedzi, która działa jak soczewka dla pól pięciu żywiołów, z czego piątym jest eter. W starożytności, kiedy filozofowie próbowali odpowiedzieć na pytanie o to, z czego składa się świat, stworzyli koncepcję pięciu żywiołów, czterech występujących na Ziemi i piątego, który stanowił materię nadksiężycową.
No to już może to już za głęboko.
Doskonałe. Jeszcze raz przypomnij mi nazwę kanału?
Ton składowy.
Ton składowy. Łapka w górę, przyjacielu. Bardzo dobry materiał, sobie obejrzę to całe. Ja daję suba. W momencie, jak klikam 5, 65 tysięcy subów.
Stary. Stary. Podstawkę należy umieścić na środku pod kolumną stroną z okienkiem do góry, czyli tu. I w logo jest prawie oko Horusa.
Dziwne, nie? Co to jest?
Różnice były tak oczywiste, że po wyjęciu soczewki spod urządzenia nie chciało się już słuchać muzyki.
Nie chciało się już.
Stary on-off, przełącznik on-off, stary, z soczewką i bez soczewki.
Pokaż mi. Dawaj, dawaj.
Tak. Nie chcę się słuchać muzyki bez tego.
Kiedyś jak były pierwsze te Walkmany i Discmany chyba też miały loudness, nie?
No to basy podbijało.
To jest to. <laughs>
Na audio wideo show słuchali tego na głośnikach właśnie tych bardzo drogich. Holophony, coś tam Robert
Działanie krążków pod
Mhm.
I że te kolumny kosztują 40 koła.
wszystkich opisanych kolumn głośnikowych za ponad 40 tysięcy złotych, bo tyle kosztuje
Mhm. Ale za sztukę czy
Tak,
para holon.
za parę?
i oni tam pisali, że bez tego na tych kolumnach to...
Gówno, nie? Gówno, no wiadomo.
<laughs>
Nie ma oporów nie tyle przed opisywaniem tego, jak podłożenie jakiegoś kwantowego krążka, którego zasada działania opiera się na czarach, wpływa na
Nic nie słychać. Hej,
Ej!
temu, co opisaniu i jak to źle bez tego czarodziejskiego krążka brzmią jego kolumny.
hej, hej. Nie na czarach.
Kolumny, powtarzam, za kilkadziesiąt
W sensie, że to chyba producent napisał, że bez tego krążka te kolumny grają źle.
Dokładnie, ale ja ci chciałem, bo muszę w takim razie to nawiązać. Taki post na Instagramie zobaczyłem.
Mhm.
Wnętrze apartamentu mieszkania Ricka Rubina. Malibu.
Mhm.
I chciałem się pokazać, właśnie on ma taki setup.
No ale taki niewytłumiony ten pokój, no tak.
I to może być open space w ogóle, nie? To może być otwarte.
Nie, no to jest taras.
No, że otwarte. Że to nie tak, że to nie jest sala kinowa, że jest głucho, tylko to jest po prostu otwarta przestrzeń. No ale stary, większość ludzi jak słucha muzyki? W studiu? W kinie? No nie.
A tutaj już ma inny, to już lepiej.
O, a to ma jeszcze inne, okej. Jezu, koleś ma dużo kolumn, tego nie zauważyłem w ogóle. I tak sobie pomyślałem, że jeżeli ktoś...
A to nie są holofonii?
Nie, chyba tylko podobnie wyglądają. A możesz sprawdzić, czy mają takie holofony.
Nie wiemy. Ktoś może być wiedział z widzów.
Dobrze. O, a wiecie, a propos ludzi, którzy mogli osiągnąć jeszcze większą karierę, a jej nie osiągnęli? Denzel Washington.
I blame no one. I look in the mirror.
Denzel Washington mógłby być prawdziwą gwiazdą. Mógłby być człowiekiem, który osiągnął wielki sukces i, nie wiem, być rozpoznawalny, być popularny, być wielką gwiazdą w Hollywoodzie. Albowiem Denzel Washington, nikomu nieznany absolutnie aktor, przyznał się ostatnio, że swoją jedyną, największą szansę na to, by zaistnieć na świecie właśnie filmowym, przegapił.
That you regret one called Seven. That I don't know what was on my mind.
Which character in it?
Character Brad Pitt played. And when I saw the movie, I was like, oh man, I made a mistake. I made a big mistake.
No nie?
Czy ale to nie chciał, bo mu scenariusz tak wydawał się taki mech?
Że odrzucił.
To jest ciekawe, no bo Fincher, jak mówi, że jak zobaczył scenariusz, to że wiedziałem, że musimy zrobić ten film, czy coś takiego, nie?
Nie jest, no trzeba by cały wywiad. W sensie, jak Fincher zobaczył.
Że jest taki dobry, nie? Tak.
No a...
A jak już jesteśmy, drodzy Państwo, na TikToku, zerknijmy jeszcze na sekundkę na konto Chłopy z Vinted, albowiem Karol chciał zobaczyć, co tam nowego ludzie wrzucają.
Hej! No co ładne budki. No, <laughs> to się nazywa.
Chciałbyś takie adidasy? Monika ma takie adidasy.
Ja mam super stary.
O, właśnie, super stary. Monika takie ma.
<laughs> Mój super stary.
Co? <laughs> A mój super stary.
O nie, o ja pier...
Czemu ta muzyka?
Powiem tak, ja chciałem powiedzieć, że prawdziwym mężczyzną się to ciera, to jest cojones. Sprzedam konie hobbystyczne, płatność gotówką. O No są to Szczerze? Opis zgodny z zdjęciami. Hobbystyczne to są konie.
A to dorośli ludzie mają taki hobby horse? Czy to tylko dzieci? Myślę, że tylko dzieci.
Fajna gra.
Ja nie widziałem, żeby dzieci się bawiły w coś takiego, że takie trzymają konie.
Twoje dzieci mają komputer. No wyobrażasz sobie, że Nina się bawi tym?
Przez chwilę, może 2 sekundy i potem...
No. Jakie śmigacze damskie. O jakie szybkie.
<laughs> Ale szybkość, ale szybkość.
69 zł, wiadomo.
Niewydeptane, stary.
Jakie Lasocki.
Lasoki!
Porządna polska firma.
<laughs>
<laughs> Klikaj, klikaj, chcę patrzeć na te skarpety. O kurwa! Skarpetki wyrzucam, może komuś się przydadzą. Ale za free? Nie, bo jak za free to... Kurwa. Nie! 40 zł! To jest niemożliwe!
Założony nigdy nie zdjęty.
Stary, to jest ile to jest zdjęć? Ktoś zrobił temu 6 zdjęć! Czekaj! Kryśka! Jeszcze tutaj.
Ale bez flesza.
Jezu, jeszcze.
Ale mi brzuch boli.
Let me go. Please. Please. I wanna die in peace. Ty stary, wiesz, jaki film widziałem w pierwszy dzień Nowego Roku? Drugi raz w życiu, a Karolina pierwszy raz w życiu, Szeregowca Ryana. Te buty to jest jak Tom Hanks, jak już na końcu umiera, już wszystko ten, on umiera i to jest takie please let me go. Jeszcze ostatni, ostatni idziemy. O Jezus Maria, o. Seksowna podwiązka siostry zastrzyka. Nowe bez metki 50 zł. O kurwa. <laughs> Let me go.
Dziękuję Państwu bardzo za towarzyszenie nam w tym odcinku.
Chciałbyś kupić skarpetki? Dobrze, drodzy Państwo, trzymajcie się, dziękuję wam. Ustrukturyzowani już jesteśmy wszyscy w pizdu, więc nic, tylko przejść do piątkowego odcinka, więc jutro o 18:00 bądźcie stronniczy.
Lekko.